Jedną z najważniejszych wartości w naszej kulturze jest możliwość decydowania o sobie. Rościmy sobie prawo do tak wielu rzeczy. Tak wiele rzeczy uważamy za oczywiste. Uważamy, że nam się należą. I nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że tak uważamy. Nasze nastawienie wychodzi na jaw wtedy, kiedy nasze oczekiwania nie zostają spełnione. Kiedy ktoś oczekuje od nas, że zrezygnujemy z naszych oczekiwań. Kiedy coś lub ktoś sprawia, że nie możemy dostać tego, na co się już nastawiliśmy. Wtedy naszą reakcją jest żal, często nawet gniew. Na przykład mam prawo do odpoczynku po dniu pełnym pracy i nikt nie ma prawa przeszkodzić mi w tym odpoczynku, zawracać mi głowę swoimi problemami. Mam prawo do tego, żeby samemu decydować o swoim czasie. Nikt mi nie będzie życia układać. Mam prawo do własnych, niezależnych decyzji i nie znoszę, kiedy ktoś wywiera na mnie presję. Mam prawo do rozporządzania swoją własnością, zwłaszcza pieniędzmi, które są owocem mojej ciężkiej pracy. Mogę je wydać na co chcę i nikt nie powinien mi dyktować, jak powinienem nimi zarządzać. I w końcu mam prawo do szczęścia. Mam prawo do tego, aby robić to, co sprawi, że będę spełniony i nikt, nawet Bóg, nie ma prawa tych moich planów krzyżować. I chociaż to prawda, że Bóg dał nam możliwość podejmowania wyborów, to równocześnie prawdą jest, że pewnego dnia z tych wyborów będziemy musieli się przed Nim tłumaczyć. To, co wybieramy, nie jest neutralne, nie jest obojętne dla naszego wiecznego losu i dla relacji z Bogiem. Bo nie stworzyliśmy sami siebie, ani nie zostaliśmy stworzeni sami dla siebie. I w związku z tym nie należymy sami do siebie. Istniejemy dla Boga. I jest to prawdą szczególnie w odniesieniu do tych, którzy przyjęli przez wiarę ofiarę Jezusa. Dlatego, że Jezus przelał swoją krew właśnie po to, aby wykupić nas z niewoli grzechu, abyśmy należeli już nie do siebie samych, ale do Niego. Ale o tym będziemy mówić jeszcze później. Dzisiaj zwróćmy uwagę, że chociaż to właśnie wierzący otrzymują wszystkie błogosławieństwa płynące z tego ofiarnego dzieła Chrystusa, to nie jest tak, że władza Jezusa ogranicza się tylko do Kościoła, tylko do grupy ludzi, którzy zgodzą się poddać Jego panowaniu. Jezus jest Panem, tak ogłaszali pierwsi chrześcijanie. I te słowa nie są tylko wyrazem zgody na to, aby moje życie było Jemu podporządkowane, ale raczej te słowa są wyrazem przekonania, że On obiektywnie jest Panem, że poddane Mu jest wszystko na niebie i na ziemi.
Tak więc Boży plan dotyczący historii nie zmierza do tego, że Jezus pewnego dnia zabierze z tego zepsutego świata garstkę ludzi, którzy zgodzili mu się poddać. Ale ta historia zmierza raczej do tego, że Syn w imieniu Ojca usunie wszelką zwierzchność, wszelką władzę i moc, jak mówi pierwszy list do Koryntian, ponieważ On, jak mówi dalej Paweł, musi królować, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. A ostatnim wrogiem, który będzie usunięty, ma być śmierć. I dopóki to się nie wydarzy, to pozostaje aktualna możliwość zawarcia pokoju, którą Chrystus jako reprezentant Ojca oferuje swoim zbuntowanym poddanym. I dlatego tak długo jak trwa czas łaski, my jako Kościół zachęcamy wszystkich, cytując słowa Psalmu drugiego. Złóżcie hołd Synowi, by się nie rozgniewał, a wy, abyście przez to nie zgubili drogi, gdyż jego gniew wywołać nie trudno. Szczęście zaś sprzyja tym wszystkim, którzy w nim szukają schronienia.
Kiedy zostaliśmy stworzeni i kiedy otrzymaliśmy od Boga Ojca wszelakie dobra, przyszedł szatan i zwiódł nas do nieposłuszeństwa, grzechu, śmierci i do wszystkiego złego. I nie było żadnej rady, pomocy ani pociechy, dopóki nad naszą niedolą i nędzą nie ulitował się z niezmiernej dobroci ten jedyny i wieczny Syn Boży. I dopóki nie przyszedł z nieba, aby nam pomóc. Tak przepędzeni zostali wszyscy owi ciemiężcy i więzienni dozorcy, a na ich miejsce wstąpił Jezus Chrystus, Pan życia, sprawiedliwości, wszystkiego dobrego i zbawienia. I wyrwał nas, biednych, zgubionych ludzi, z paszczy piekła, pozyskał, uwolnił i przywrócił do łaskawości i łaski Ojca oraz wziął pod swoją ochronę i obronę jako własność swoją, aby nami rządzić swoją sprawiedliwością, mądrością, mocą, życiem i błogosławieństwem.